Witam kochani. Co dla barana na kolejny miesiąc wrzesień? Zobaczmy. Szybciutko. Co dla barana na kolejny miesiąc wrzesień? Jaka będzie energia ogólna? Jaka będzie energia ogólna? Zobaczymy. I patrzymy energię ogólną. <clears throat> Teraz tak, pokazuje mi się przede wszystkim energia ogólna taka. Być może z powodu tego, że ktoś się oddalił, tak? Być może z powodu tego, że zadziewają się w waszym życiu zmiany, tak? Którego sami jesteście autorem. To pokazuje mi się, że taki okres będzie teraz we wrześniu, kiedy będziecie czuć, że nie będziecie móc ruszyć z miejsca. Albo z powodu tych zmian, które wprowadzacie w swoje życie, albo z powodu tego, że stawiacie pierwsze, przy okazji tych zmian, stawiacie na przykład pierwsze kroki na jakimś nowym terenie, albo dlatego, że ktoś się oddalił, albo wy się oddaliliście z jakiejś relacji. Będzie taki moment w tym wrześniu, <clears throat> bym powiedziała, podzieliła to na tygodnie, tak? Że z tydzień będzie takiego przestoju, że będziecie wiedzieli, że ja muszę zrobić to, jeszcze ja muszę zrobić tamto, muszę pomyśleć o tym czy o tamtym, nie będziecie mieli mocy. Znaczy się tak, może nie tyle, że nie będziecie mieli mocy, ale bardziej mi się pokazuje, że no czasami tak się zdarza, wiecie, w życiu każdego człowieka, że nie można ruszyć, tak? Że ja na przyszły tydzień zaplanowałam sobie to czy tamto, ale kurczę, no nie mogę się za to zabrać. Dosłownie coś takiego. Będzie to się wiązało z jakimiś zmianami, być może stawiacie nowe kroki gdzieś na jakimś nowym terenie. Natomiast co jest piękne, wiecie, jeżeli chodziłoby o relacje, że coś się popsuło, ktoś się oddalił, to wróci równowaga. Tu jest wybaczenie i dbanie, troska o siebie i dbanie o siebie. Natomiast jeżeli tutaj chodziłoby o jakieś sprawy finansowe, jakieś zmiany w życiu i tak dalej, przyjdzie piękna równowaga. Tutaj naprawdę przyjdzie bardzo piękna równowaga i harmonia. Myślę, że nawet się tego nie spodziewacie. Jeżeli robicie coś dla kogoś i zastanawiacie się, tak, co z tego wyniknie, bardzo dobry rezultat z tego będzie. Będzie miało to naprawdę fajny finał. Natomiast jeżeli chodziłoby o relacje, na pewno jest tutaj pojednanie, wybaczenie i dbanie o siebie. Ponowne, tak? No i zobaczmy, co dla baranka na kolejny tydzień.
W tej równowadze, która gdzieś tam jest po połowie miesiąca, pokazuje mi się takie odetchnięcie fajne z ulgą i tam się pojawia, i tu się wtedy pojawia mężczyzna, tak? Pojawia się mężczyzna. Natomiast ostatnia karta mówi o tym, że jesteście tutaj w przeczekaniu na koniec września. Przy tym mężczyźnie tak jakby jest dobrze, ale mogłoby być lepiej. Jeżeli jesteście kobietą, się pojawia z jakiegoś powodu, spotykacie się z nim, on potem znika, jest oddalony, albo, no nie mogę powiedzieć, że się odzywa bardziej, tu on się pojawia w waszym życiu bardziej konkretnie, jakby tu się pokazuje spotkanie. Natomiast w ogóle to tak pokazuje mi się pod koniec tego miesiąca, jakby dopiero zrobiło się miejsce dla tego mężczyzny, wiecie? Tutaj dużo się raczej będzie działo i w ogóle będzie się działo dobrze, fajnie się będzie działo, bo pierwsze karty mi tak w ogóle bardziej pokazują, że podpisywanie umów będziecie mieć i fajne pieniądze, tak? Wejdziecie w coś fajnego. Tylko że tak, najpierw tu się pokazuje, że najpierw kobieta bardzo działa rozważnie w swoim życiu, kieruje się jakąś taką nabytą mądrością, bardziej tu jest dojrzała kobieta, wiecie. Natomiast przy niej jest, dopiero później pojawia się fajny projekt. Ona chce podpisać umowę, ona chce w coś wejść fajnego, natomiast tu się pokazuje, kurczę, że dopiero powinno mi się pokazać inaczej. Powinno mi się najpierw pokazać ten plan, tak, że coś się pojawiło i wtedy wy to jakby bierzecie. Natomiast pokazuje się inaczej, że najpierw ta kobieta postępuje tak intuicyjnie, mądrze, poprzez doświadczenie życiowe i chce tutaj podpisać jakby jakąś umowę, a dopiero wtedy przychodzi do niej ten projekt, którego ona chciała. Tak jakby, wiecie co? Chcecie podpisać umowę, ale szukacie, z kim ją podpisać na przykład, tak? Bo chcecie podpisać tą umowę, nie wiem, na bardzo korzystnych warunkach, albo chcecie znaleźć firmę, która, nie wiem, sprosta waszym oczekiwaniom. To się tutaj przytrafia wam, tak? I przytrafia wam się jak taka wisienka na torcie jakby pokazuje się. Wtedy dopiero żegnacie coś, co było nie na miejscu, coś, co było trudne. Tu się pokazuje. To w ogóle może wiązać się też z rodziną, że dopiero wtedy żegnacie coś rodzinnego jakby. No nie wiem, czy to nie będzie związane z jakąś Propozycją. Pracujecie na przykład u rodziny, a chcecie podpisać umowę, chcecie pójść, nie wiem, do nowej pracy, chcecie pójść, dostać gdzieś jakąś pracę na etacie i szukacie i wiecie, że potrzebujecie mieć tą umowę i tu się pokazuje, że przychodzi do Was ta propozycja, wtedy żegnacie się z tym, co Wam nie służyło. Zaraz zobaczymy z czym. W każdym bądź razie bardzo dużo radości przy tym pożegnaniu tej starej ścieżki. Słuchajcie, jest tutaj bardzo dużo radości, a potem jest takie odetchnięcie z ulgą i przyglądanie się temu, co było. Jakby czas spowalnia w ogóle wszelkie wydarzenia, które były trudne, odchodzą i odpoczywacie po prostu. Po jakichś takich trudniejszych sytuacjach, które może wymagały jakiegoś tutaj zamieszania, może powodowały zamieszanie. Wtedy właśnie pojawia się ten mężczyzna, ale ten mężczyzna, kurczę, nie wiadomo dlaczego. Pojawia się, a potem nagle być może znika, dlatego że pokazuje mi się karta, że no nie wiadomo co tutaj, no niby coś, może zaproponował coś, ale właściwie to czy to do czegoś prowadzi i tak jakbyście czekali na tego mężczyznę. Jeżeli jesteście mężczyzną, to się pojawiacie tak naprawdę tutaj, tak, wychodzicie z jakąś propozycją do kobiety, ale czekacie na jej odzew, co ona na to powie, czy ona będzie się chciała z wami spotykać, może na takich warunkach, jak wy byście sobie życzyli, a pokazuje się tutaj, że raczej takich swobodnych, tak, warunkach. Skąd to podpisywanie tych umów? No bo co? Bo chcieliście zmian w życiu. Tu się pokazuje, wcześniej chcieliście zmian. Tu się pokazuje karta, która mówi, że się trochę dzieje, trochę się zadziało różnych rzeczy i nie wiedzieliście, którą jakby ścieżką ruszyć. A tu dużo zastanawiania się było. Jakby było dużo opcji, wydawało mi się, że mam nie wiadomo ile opcji, a tak naprawdę już się trochę zdenerwowałem, czy zdenerwowałam, bo kurczę, muszę wybrać, tak? I dlatego tu chcieliście podpisać jakąś umowę na początku września się pokazuje. I właściwie temu towarzyszą zmiany, nawet przemieszczanie się. Być może wy gdzieś chcieliście zacząć coś od nowa. I teraz co? I dostajecie dopiero, jak już stwierdzacie, że chcecie jakąś umowę podpisać, to wtedy dopiero dostajecie jakąś fajną propozycję współpracy. Dlaczego wybieracie tą propozycję jakby współpracy, tu się pokazuje, bo ja tu miłości w tej chwili nie widzę. Miłość to jest na końcu dopiero, dlatego że bardzo wierzyliście, że dostaniecie taką propozycję, w której będziecie się mogli rozwijać, tak? Która w ogóle tak was troszeczkę podniesie z tego miejsca, gdzie jesteście, da jakieś możliwości większe. Coś takiego mi się pokazuje. W ogóle wierzyliście, tak jakbyście sobie wymedytowali, bo ja też medytuję i czasami sobie wymedytowuję coś. Ostatnią pracę sobie wymedytowałam na przykład. I tak jakby się też pokazuje, że ta wiara wasza, która w was była, ta Taka, wiecie, że w środku wiedzieliście, wierzyliście w to, że ja tego chcę, to do mnie przyjdzie, jak ja tego chcę i cały czas myślę, że to do mnie przyjdzie, to na pewno to do mnie przyjdzie. I przyszło. I przepięknie tu się pokazuje we wrześniu, że to będzie w ogóle inny poziom już waszego życia. Lepszy, lepszy, tak? I tu jest dużo kreatywności, tworzenia. Natomiast wtedy okazuje się też, że trzeba pożegnać to, co stare, jakby. Bo stare z jednej strony pokazuje się tak, dawało wam moc, ale i nieprzespane noce, więc być może robiliście coś w życiu, może to być związane w ogóle z firmą, wiecie co, rodzinną. Robiliście coś, co dawało wam moc i być może w jakiś sposób czuliście się ważni, natomiast to was zbyt wiele kosztowało. To są stres, nieprzespane noce, dlatego dopiero wtedy jakby we wrześniu pokazuje się, że zamykacie ten etap. Bo wiecie, że przede wszystkim zamykacie go, bo wiecie, że no to w ogóle nie funkcjonuje już u was, tak? To nie chcecie absolutnie. Tam się nie rozwiniecie, to do niczego dobrego nie prowadzi, tak? I wtedy, kiedy zamykacie jakby ten etap przeszłości, tak? Odcinacie to, oceniacie to, nie chcecie już targać na plecach, no to wtedy macie tak naprawdę, taki wstępuje was wielki entuzjazm i radość. Dlaczego? Bo święty spokój macie i możecie, bo macie tak. <clears throat> Bo pokazuje się, że tam być może na tym etapie swojego życia wcześniej dotarliście do tego momentu, gdzie no już jakby nic więcej was nie czekało. A tutaj się pokazuje, że macie całkiem coś nowego. Wchodzicie w to dosyć zdecydowanie, w miarę konkretnie muszę wam powiedzieć. Absolutnie nie ma tutaj żadnego mętliku w głowie, żadnego rozkminiania, podejmowania decyzji, tych kart w tym tarocie też jest, wiecie, o tych decyzjach jest tyle i tak dalej. Nie, tu się pokazuje, że nie. Dostaliście tą propozycję, wy w to wchodzicie, właściwie to czekaliście na nią, tak? Odpowiednią propozycję dla siebie. I we wrześniu to się w ogóle zadziewa, tak? I to bardziej zaraz na początku tego miesiąca idziecie do nowej pracy, mnóstwo radości jest. I teraz z perspektywy tego nowego zajęcia, które będziecie wykonywać we wrześniu, pokazuje się, że wy odpoczywacie. Odpoczywacie. Dlaczego? Dlatego, że tu dopiero pokazuje się. Być może mówiliście wszędzie dookoła, że a tam ja sobie muszę odpocząć, sobie poradzę, ja tam sobie jakoś wszystko powoli zorganizuję, ale temu widać było, że towarzyszyło jakiś taki, może nie stres, ale tu pokazuje się, że baliście się jakby tego, że będziecie musieli na zawsze pozostać. Obawa, że jeżeli czegoś nie zmienię w życiu, to będę musiał czy musiała pozostać na całe życie już w tamtym miejscu, bo sama nie wiem, czy jestem coś warta, czy mi się uda. Tak jakby tu się pokazuje, że ten diabeł was tak ściągał na dno, tak waszą, wiecie, wasze poczucie wartości tak po prostu gdzieś pod butem tłamsił, zmiażdżał i tak dalej. Tak mi się tutaj pokazuje jakaś taka niewiara, że to albo to ego, nie idź, nie idź, nie rób tego, tak, bo źle na tym wyjdziesz, tu wszystko znasz, tak, każdy zakamarek, nie wiem, tej firmy, tej pracy, tu sobie poradzisz, tu jesteś kimś, ale z drugiej strony wam już to ciążyło. I teraz co? Pokazuje się, że z perspektywy patrzycie na to wszystko i myślicie sobie, kurczę, w końcu mam święty spokój, łapię oddech i wtedy pojawia się ten mężczyzna. Albo to wy, jeżeli jesteście mężczyzną, wtedy macie czas, żeby wyjść z jakąś propozycją do kobiety. Dlaczego? No bo tu mamy komunikowanie z osobą, która gdzieś dalej mieszka. Albo zakazaną miłość, wiecie, podchodzącą pod trójkąt. Albo tutaj tak naprawdę już z tą osobą byliście, ale nic poważnego z tego nie było i teraz, że tak powiem, mamy tutaj wracacza albo mężczyznę, który po prostu był zbyt zajęty tutaj jakimiś sprawami i teraz on, jeżeli mówię do mężczyzny, mężczyzno, byłeś tu zbyt zajęty sprawami, teraz okazuje się, być może ktoś do ciebie pisze albo ty piszesz, bo masz czas napisać być może do kobiety, z którą się już spotykałeś, albo którą po prostu poznałeś, tak? Jeżeli jesteś mężczyzną, to tu się pokazuje, że trzymasz się troszeczkę z daleka, pociąga cię ta bardzo, bardzo cię ta kobieta, natomiast czekasz jakby na to, co ona ci odpowie, jak ona będzie reagować, czy ona w ogóle jest chętna, bo tu jest dużo, że pokazuje się, że w karcie przeczekania jest mężczyzna, akurat tutaj, jeżeli czytam nam dla mężczyzny, a teraz dla kobiety, to muszę Wam powiedzieć, że pojawia się mężczyzna. Dlaczego? On się tutaj pojawia, tak? Natomiast pokazuje się, że też mogłyście być z tym mężczyzną. Tu są wiadomości, ale tu jest też fascynacja drugą osobą, tak? Czy dla mężczyzny, czy dla kobiety pokazuje się, że te dwie osoby są zafascynowane w jakiś tam sposób sobą. Jest dosyć duża wymiana informacji. Natomiast ostatnia karta, czy dla mężczyzny, czy dla kobiety, mówi o tym, że czekacie, przeczekujecie, czekacie na jakiś sygnał, na jakąś odpowiedź, coś takiego. No niby nie jest między wami, no niby jakoś tam jest między wami, ale czegoś byście więcej oczekiwali. Dlaczego? Dlaczego? I teraz muszę powiedzieć, jeżeli ja mówię teraz do mężczyzny, dla mężczyzny to tak by wyglądało, że jeżeli ty mężczyzna jesteś w karcie przeczekania, <clears throat> to z tego powodu żona jest zajęta bardzo pracą. Tu są generalnie dwie kobiety. To może być generalnie pokazywać tą samą kobietę. Natomiast pokazuje się, że być może ona musi dużo pracować, bo jej pracodawczyni od niej tego wymaga, tak? Że ona jest bardzo zajęta pracą. Natomiast Może to ona jest pracodawczynią też. Tak też może być. Tu chodzi na pewno o pracę, o jakiś standard życia, że ona dużo pracuje, żeby utrzymać się na jakimś poziomie, może jest pracodawczynią i potrzebuje tak naprawdę coś zrobić, jakiś taki ma okres teraz na tłoku pracy na przykład, dlatego mężczyzna czeka. Natomiast kobieta czeka dlatego, że może są dwie kobiety. Jedna jest kobietą, w którą jest zapatrzony ten mężczyzna, a druga to jest tak potencjalna, bardzo dobra kandydatka i tak jakby on miał się zdecydować. Może też być taka, słuchajcie, sytuacja, bo mi się tu też jak najbardziej to wręcz mi się bardziej pokazuje niż to, co powiedziałam, że jest to poprzez wiadomości tak naprawdę, poprzez wiadomości relacja, w której jest więcej osób i teraz mężczyzna występuje tutaj w roli tylko i wyłącznie takiego, który chce ułożyć sobie być może na nowo życie albo wyrwać się z domu, bo jest już w jego życiu kobieta, która jest najważniejsza, natomiast ta druga jest dla niego bardzo interesująca, ponieważ ona też jest kobietą tutaj jakby sukcesu, ona też potrafi zarabiać pieniądze, ona też jest bardzo ogarnięta, bardzo mu się podoba, tak? I dlatego być może mamy tutaj na końcu, że czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, to kartę przeczekania, czekamy na to, jak sytuacja się rozwinie. No zobaczmy, jaka jest rada dla barana. Jaka jest rada dla barana? Jeżeli jesteś mężczyzną, to pokazuje mi się, kurczę, sukces mężczyzny. Że tak naprawdę, jaka jest rada? Nie bój się wejść w coś nowego. Nie bój się inwestowania, też tu się pokazuje. Postępuj odważnie. Nie bój się, nie wiem, pójść do szefa, zapytać o podwyżkę, żeby podnieść swój, nie wiem, standard życia. Tak jakby się pokazuje rada dla mężczyzny. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, no to by było już całkiem inaczej. Że wy macie dwóch mężczyzn do wyboru. Przy kobiecie tak jest. Za dużo tu osób. Jaka jest rada? Że jeżeli, wiecie, rada dla kobiety jest taka, że mamy tutaj dwóch mężczyzn. Jeden mężczyzna to jest tak naprawdę partner tej kobiety, a drugi mężczyzna to jest partner tej drugiej kobiety. I jaka jest rada, mi powiedzcie? Bo mi się wydaje, że radą być może jest to, że powinno zostać tak, jak jest.
Natomiast, no, myślę, że tarot, karty mogą radzić również tego, że jeżeli jesteś kobietą, to wybór jakby należy do ciebie. Jakby kogo chcesz, tak? A jeżeli jesteś mężczyzną, no to nie bój się tutaj tak naprawdę realizować jakichś planów, tak? Pokazujesz się w karcie mężczyzny, który odniósł sukces. Poprzez inwestowanie, poprzez dobre decyzje, coś takiego. Jeżeli jesteś mężczyzną, to ty zdecyduj, czego ty chcesz tak naprawdę, ale przed tobą pokazuje się sukces. Taka rada dla baranka. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.